Cześć, mam na imię Olga i witam Was na swoim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na letnie ciasto z truskawkami. Wersji tego ciasta jest multum, każdy ma swoją, ale ja chciałam dzisiaj odtworzyć tą, którą zawsze piekła dla nas moja babcia. Jest to ciasto, które przynosi mi całą masę wspomnień z najpiękniejszych wakacji w lesie, pod namiotami, nad jeziorami, z rowerami, w górach, wszędzie. Po prostu ma w sobie tą moc lata. Także zapraszam. Zakładamy motylek i wbijamy jajka do misy. Jajka, które kupuję, ważą po około siedemdziesiąt sześć gramów każde, dlatego jeżeli Twoje mają po sześćdziesiąt dwa gramy lub mniej, koniecznie dodaj jedno jajko więcej. Dodajemy sto dwadzieścia gramów zwykłego cukru i łyżeczkę herbacianą cukru wanilinowego lub waniliowego, którykolwiek masz w domu. Ubijamy przez sześć minut w temperaturze trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza na obrotach cztery, a następnie kolejne sześć minut przy obrotach cztery, ale już bez temperatury. Jeżeli nie posiadasz Thermomixa, przed ubijaniem rozgrzej delikatnie garnek i ubijaj mikserem na średnich, a nawet na mniejszych obrotach przez około dziesięć minut. Teraz przesiejemy mąkę, dodając ją partiami wokół motylka i delikatnie mieszając po sześć do dziesięciu sekund na obrocie zero przecinek pięć. Ręczny mikser ustaw na najmniejsze możliwe obroty i powtarzaj aż do zużycia całej mąki.
Na koniec ustawiamy na delikatne mieszanie tylko do wyrównania. Możemy też to zrobić ręcznie szpatułą. Ciasto powinno być puszyste. Dno formy wykładamy papierem do pieczenia, a boki smarujemy masłem. Ja używam tortownicy o średnicy dwadzieścia trzy centymetry. Całe ciasto przelewamy do formy. Powinno się samo od razu wyrównać. Wstawiamy je do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i pieczemy przez piętnaście minut, a następnie skręcamy temperaturę do stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza i czekamy kolejne dziesięć minut. Przed wyjęciem sprawdzimy patyczkiem, czy nie jest mokre w środku. Przed otwarciem formy czekamy jeszcze dziesięć do piętnastu minut, a następnie oddzielamy ciasto od boków i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Następnie przy pomocy motylka ubijamy pięćset mililitrów tłustej śmietany na obrotach trzy. Śmietana i misa powinny być schłodzone. Możemy również dodać dwie łyżeczki cukru wanilinowego dla smaku. Kiedy śmietana przestanie chlupotać, trzeba bardzo uważać, żeby jej nie przebić w masło. Założyłam z powrotem boki tortownicy, aby lepiej wyrównać ubitą śmietanę. Ciasto idzie do lodówki, a ja w tym czasie przygotuję poziomkową galaretkę. Zużywam dwa opakowania i tylko siedemset pięćdziesiąt mililitrów wrzątku. Galaretki wyjdzie więcej niż potrzebuję, ale chodzi o to, aby była wystarczająco intensywna w smaku, ale nie za twarda ani nie rozlatująca się. Czas na przygotowanie truskawek.
Pokrój i ułóż je tak, jak podpowiada Ci serce. Zalewamy wystygłą i pomału tężejącą galaretką. Pozbywamy się bąbelków i wsadzamy ciasto do lodówki. Jak widzicie, ciasto stosunkowo bardzo proste jest do zrobienia. Można je zrobić nawet w pół dnia albo zacząć robić wcześniej, wieczorem na przykład nastawić już biszkopt, a rano tylko połączyć wszystkie składniki. Myślę, że galaretka powinna zastygnąć tak do dwóch godzin w lodówce i wtedy jest już ciasto gotowe, żeby je zapakować i wziąć na piknik. Ja mam swój kawałek tutaj, przykro mi, że nie mogę Wam go po prostu tak przekazać. Byłoby fantastycznie, nie musielibyście wykonywać całej tej pracy w domu, ale nie jest źle, a ciasto jest tego warte. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zostawcie łapkę w górę. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że jeżeli odtworzycie, to pokochacie tą wersję tak samo jak ja. I cóż, do zobaczenia za tydzień. Mm. Te nasze babcie wiedziały, jak piec, naprawdę.